Całkiem odjazdowa ta kocia kawiarnia. Całkiem fajny brąz taki.
Ech, uwielbiam koty.
Tak. Miau! Wow, naprawdę duży kot. One mają w ogóle taką ciekawą rasę. Miau! <laughs> Chyba coś się nas przyczepił. Ej, przestań, miałem w spokoju pić kawę. Ja wiem, że w życiu smaczek dodaje kłaczek, ale bez przesady. Kurna.
<laughs> Co za kotek, no.
Chyba się zaprzyjaźnił. Akurat Natsuki by się ucieszyła. Muszę ją kiedyś zabrać.
A, ale tak zastanawiałam się, czy Monika organizuje jakieś tam klubowe wyjścia?
Miau. W zasadzie to nie, ale myślę, że to byłby dobry pomysł. Musimy ją kiedyś namówić.
Ja, przydałoby się. W końcu jesteśmy przyjaciółmi, ale ja was tak trochę długo was nie znam.
Miau. W sumie co wiesz. Miau. A może być cicho? <laughs> Pół tonę. Miau. <laughs> W sumie myślałem nad tym, czy się nie wybrać na przykład do parku, ale wtedy jakby to szkoła by to ogarnęła. Ach, z tą szkołą masakra. Miau.
Ja.
Ale prywatnie też byśmy mogli gdzieś wbić.
Racja.
Ta. Miau. Ech. 2 godziny później. Dobra ta kawa, co nie? Całkiem fajna, grzana z kotełem.
Ja. Hej, Vincent.
Chyba wygląda na smutnego, że idziemy.
Hej, Vincent, może dziewczyna czy chłopaka?
Tak? W zasadzie to ja bardziej dziewczyny lubię. A co? O co chodzi?
Ja. Już mam że jesteś gejem. Ale okej, spoks.
No dobra, to pa. Miau.
A może będziemy ten, u ciebie, może zagramy w coś.
No dobra. Po graniu. Ach, ty to jesteś jakaś oszukistka.
He, Mario Kart, moja ulubiona gra.
Znowu mnie ograłaś. Tak, bo zawsze wygrywasz.
Hej, a tak ogólnie to wiesz, że myśmy zmusić tą seniori?
W sumie możemy. Miau. Nie mów mi, że kot zaszedł tak daleko, żeby trafić do nas.
A? Jak on?
Miau. Och, no dobra, niech ci będzie, ale i tak musisz być w kawiarni, bo właściciele się zamartwią.
No to chyba mamy duży problem.
Dobra, przestań, kocie, bo ja brakuje mi tlenu. Ech.
Kocham kotki.